Cześć wszystkim, mój redaktor jest nieobecny w tym tygodniu, oto najbardziej zajęty muzyczny maniak w internecie, i przyszedł czas na recenzję tej nowości, album Travisa Scotta Utopia. Travis Scott, urodzony w Houston producent piosenkarza i rapera, autor tekstów kocha go lub nienawidzi, jeden z najbardziej wpływowych artystów. W cały współczesny hip-hop popularyzujący, a wspaniała progresywna i psychodeliczna odmiana muzyki trap stworzonej dla jednego z nich, najbardziej dominujące fale w głównym nurcie rapu i albumy z ostatniej dekady. Takie jak Rodeo, a Ptaki w pułapce śpiewają McKnighta jako, jak również Astroworld zainspirowały niezliczone odgałęzienia o ugruntowanej pozycji. Travis nie tylko jako jeden z największych raperzy tego pokolenia, ale także jedna z największych popularnych marek muzyka, ten człowiek był w ciągłym biegu, przez jakiś czas zbierał tablice i umowy o poparcie, które dosłownie miał, posiłek McDonald's, który zbiegł się z linia odzieży. Kapie, ale trudno jest funkcjonować jednocześnie jako marka i jako osoba, ponieważ tak wiele kończy się na barkach. Tą osobą, mam na myśli, jest sam McDonald's, jeden z najstraszniejszych i wyzyskujące korporacje na planecie. Dzisiaj plus jedzenie jest średnie, ale są, nie jest osobą, jest logo czegokolwiek i wszystko, co robią, ma tendencję do rozprzestrzeniania się pośród organizacji bez twarzy. Reprezentują razem z Travisem Scottem. Inaczej, gdy coś pójdzie nie tak, istnieje człowiek, którym można kierować swój gniew i winę, więc przewiń do tyłu. Katastrofa, która przydarzyła się Travisowi Scottowi, festiwal Astroworld w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, podczas którego a śmiercionośny tłum odebrał życie, wiele osób zamknęło całą sprawę w dół i wydaje się, że w czerwcu Travis to zrobił, zostały prawnie oczyszczone z jakichkolwiek spraw, osobistą odpowiedzialność za to wszystko. Ale ze wszystkich materiałów, które widzieliśmy, co wydarzyło się tamtego dnia, najwyraźniej tego nie zrobił, zareagować defensywnie tak, jak tylko mógł, w czasie rzeczywistym do dość oczywistej czerwieni flagi, a mianowicie personel festiwalu, pojazd wjeżdżający do tłumu plus w następstwie tej tragedii, liczne historie o tym, jak awaryjne, gotowość na festiwalu była ładna, okropne dookoła, więc to było łatwe. Z najsmutniejszych i najokropniejszych historii wyjdą z branży muzycznej na długo, czas i było wystarczająco wyraźnie, aby ustawić. Travis wrócił trochę osobiście i artystycznie. Mam to na myśli wyraźnie, przyczynił się do powstania cyklu albumów Utopia, zostanie odsunięty i tylko czas to zrobi. Powiedz, jak to wszystko będzie potencjalnie mieć wpływ na zachowanie, frekwencję i bezpieczeństwo, planowanie przyszłych koncertów Travisa Scotta. W każdym razie minęły prawie dwa lata od tej okropnej nocy i Travisa. Wydaje się, że w końcu nadszedł czas na przeprowadzkę dalej i że można bezpiecznie odpuścić i po prostu zacznij działać normalnie i z tym wkracza Utopia, której promocja.
Były głównie dziwne zdjęcia współpracowników, trzymając teczki, nudny główny singiel i coraz więcej okładek albumów. Wyrzuciłem z siebie, wchodząc teraz w tę płytę, moim głównym zmartwieniem było to, że to zrobimy, zdobądź inny Astroworld lub po prostu rozwodniona wersja Astroworld i, nie zrozumcie mnie źle, uwielbiam ten dźwięk, które Travis sam sobie wymyślił, lat, ale historycznie rzecz biorąc, Travis tak, był artystą, który ma tendencję do odpoczynku na swoim laury trochę z ptakami w pułapce. Przeważnie brzmiące jak resztki Rodeo i podczas gdy Astroworld zrobił całkiem niezła robota z rozbudową Travisa, dźwięk pułapki psychicznej nadal jest w pewnym sensie odczuwalny, jakby działał przez podobny formuła na koniec dnia, którą wskazuje wszystko to, żeby powiedzieć, że bardzo się z tego cieszę. Utopia rzeczywiście ukazuje Travisa zmienić wszystko, robiąc coś inaczej, podejmując ryzyko i chociaż tak, istnieją pewne podobieństwa i są analogie do jego poprzednich prac, głównie konceptualne i abstrakcyjne, dla jednego te dźwięki i gęste listy utworów w tym projekcie są wciągające i poczuj, że Travis nie tylko daje nam album, ale wprowadzający nas w świat, co brzmi bardzo uuu. Ale wiesz, w pewnym sensie utopia jest miejscem, w którym się znajduje, w swoim umyśle lub gdzie indziej ten zapis, naprawdę czuje się ogromny, gdy Travis kontynuuje wyróżniać się w tworzeniu tego rodzaju panoramiczne nagrania typu IMAX, nawet jeśli treść i wykonanie czasami mogą być trochę za proste lub średnie czoło i załóżmy, że w pewnym sensie na tym polega magia. Travis Scott potrafi posługiwać się produkcją i cechy i ramy w jego aktach, żeby mieć wrażenie, że bierzesz na siebie coś głębokiego i zmieniającego życie, właściwie nie daje ci dużo jedzenia. Cześć wszystkim, mój redaktor jest nieobecny w tym tygodniu, oto najbardziej zajęty muzyczny maniak w internecie, i przyszedł czas na recenzję tej nowości, album Travisa Scotta Utopia. Travis Scott, urodzony w Houston producent piosenkarza i rapera, autor tekstów kocha go lub nienawidzi, jeden z najbardziej wpływowych artystów. W cały współczesny hip-hop popularyzujący, a wspaniała progresywna i psychodeliczna odmiana muzyki trap stworzonej dla jednego z nich, najbardziej dominujące fale w głównym nurcie, rapuj albumy z ostatniej dekady. Takie jak Rodeo, a Ptaki w pułapce śpiewają McKnighta jako, jak również Astroworld zainspirowały niezliczone odgałęzienia o ugruntowanej pozycji. Travis nie tylko jako jeden z największych raperzy tego pokolenia, ale także jedna z największych popularnych marek, muzyka, ten człowiek był w ciągłym biegu, przez jakiś czas zbierał tablice i umowy o poparcie, które dosłownie miał, posiłek McDonald's, który zbiegł się z linia odzieży.
Kapie, ale trudno jest funkcjonować jednocześnie jako marka i jako osoba, ponieważ tak wiele kończy się na barkach. Tą osobą, mam na myśli, jest sam McDonald's, jeden z najstraszniejszych i wyzyskujące korporacje na planecie. Dzisiaj plus jedzenie jest średnie, ale są, nie jest osobą, jest logo czegokolwiek i wszystko, co robią, ma tendencję do rozprzestrzeniania się pośród organizacji bez twarzy. Reprezentują razem z Travisem Scottem. Inaczej, gdy coś pójdzie nie tak, istnieje człowiek, którym można kierować swój gniew i winę, więc przewiń do tyłu. Katastrofa, która przydarzyła się Travisowi Scottowi, festiwal Astroworld w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, podczas którego a śmiercionośny tłum odebrał życie, wiele osób zamknęło całą sprawę w dół i wydaje się, że w czerwcu Travis to zrobił, zostały prawnie oczyszczone z jakichkolwiek spraw, osobistą odpowiedzialność za to wszystko. Ale ze wszystkich materiałów, które widzieliśmy, co wydarzyło się tamtego dnia, najwyraźniej tego nie zrobił, zareagować defensywnie tak, jak tylko mógł, w czasie rzeczywistym do dość oczywistej czerwieni flagi, a mianowicie personel festiwalu, pojazd wjeżdżający do tłumu plus w następstwie tej tragedii, liczne historie o tym, jak awaryjne, gotowość na festiwalu była ładna, okropne dookoła, więc to było łatwe. Z najsmutniejszych i najokropniejszych historii wyjdą z branży muzycznej na długo, czas i było wystarczająco wyraźnie, aby ustawić. Travis wrócił trochę osobiście i artystycznie. Mam to na myśli wyraźnie, przyczynił się do powstania cyklu albumów Utopia, zostanie odsunięty i tylko czas to zrobi. Powiedz, jak to wszystko będzie potencjalnie mieć wpływ na zachowanie, frekwencję i bezpieczeństwo, planowanie przyszłych koncertów Travisa Scotta. W każdym razie minęły prawie dwa lata od tej okropnej nocy i Travisa. Wydaje się, że w końcu nadszedł czas na przeprowadzkę dalej i że można bezpiecznie odpuścić i po prostu zacznij działać normalnie i z tym wkracza Utopia, której promocja były głównie dziwne zdjęcia współpracowników, trzymając teczki, nudny główny singiel i coraz więcej okładek albumów. Wyrzuciłem z siebie, wchodząc teraz w tę płytę, moim głównym zmartwieniem było to, że to zrobimy, zdobądź inny Astroworld lub po prostu rozwodniona wersja Astroworld i, nie zrozumcie mnie źle, uwielbiam ten dźwięk, które Travis sam sobie wymyślił, lat, ale historycznie rzecz biorąc, Travis tak, był artystą, który ma tendencję do odpoczynku na swoim laury trochę z ptakami w pułapce. Przeważnie brzmiące jak resztki rodeo i podczas gdy Astroworld zrobił całkiem niezła robota z rozbudową Travisa, dźwięk pułapki psychicznej nadal jest w pewnym sensie odczuwalny, jakby działał przez podobny formuła na koniec dnia, którą wskazuje wszystko to, żeby powiedzieć, że bardzo się z tego cieszę. Utopia rzeczywiście ukazuje Travisa zmienić wszystko, robiąc coś inaczej, podejmując ryzyko i chociaż tak, istnieją pewne podobieństwa i są analogie do jego poprzednich prac, głównie konceptualne i abstrakcyjne. Dla jednego te dźwięki i gęste listy utworów w tym projekcie są wciągające, i poczuj, że Travis nie tylko daje nam album, ale wprowadzający nas w świat, co brzmi bardzo uuu. Ale wiesz, w pewnym sensie utopia jest miejscem, w którym się znajduje, w swoim umyśle lub gdzie indziej ten zapis, naprawdę czuje się ogromny, gdy Travis kontynuuje wyróżniać się w tworzeniu tego rodzaju panoramiczne nagrania typu IMAX, nawet jeśli treść i wykonanie czasami mogą być trochę za proste lub średnie czoło i załóżmy, że w pewnym sensie na tym polega magia. Travis Scott potrafi posługiwać się produkcją i cechy i ramy w jego aktach, żeby mieć wrażenie, że bierzesz na siebie coś głębokiego i zmieniającego życie, właściwie nie daje ci dużo jedzenia. Cześć wszystkim, mój redaktor jest nieobecny w tym tygodniu, oto najbardziej zajęty muzyczny maniak w internecie, i przyszedł czas na recenzję tej nowości, album Travisa Scotta Utopia. Travis Scott, urodzony w Houston producent piosenkarza i rapera, autor tekstów kocha go lub nienawidzi, jeden z najbardziej wpływowych artystów. W cały współczesny hip-hop popularyzujący, a wspaniała progresywna i psychodeliczna odmiana muzyki trap stworzonej dla jednego z nich, najbardziej dominujące fale w głównym nurcie, rapuj albumy z ostatniej dekady. Takie jak Rodeo, a Ptaki w pułapce śpiewają McKnighta jako, jak również Astroworld zainspirowały niezliczone odgałęzienia o ugruntowanej pozycji. Travis nie tylko jako jeden z największych raperzy tego pokolenia, ale także jedna z największych popularnych marek, muzyka, ten człowiek był w ciągłym biegu, przez jakiś czas zbierał tablice i umowy o poparcie, które dosłownie miał, posiłek McDonald's, który zbiegł się z linia odzieży. Kapie, ale trudno jest funkcjonować jednocześnie jako marka i jako osoba, ponieważ tak wiele kończy się na barkach. Tą osobą, mam na myśli, jest sam McDonald's, jeden z najstraszniejszych i wyzyskujące korporacje na planecie. Dzisiaj plus jedzenie jest średnie, ale są, nie jest osobą, jest logo czegokolwiek i wszystko, co robią, ma tendencję do rozprzestrzeniania się pośród organizacji bez twarzy. Reprezentują razem z Travisem Scottem. Inaczej, gdy coś pójdzie nie tak, istnieje człowiek, którym można kierować swój gniew i winę, więc przewiń do tyłu. Katastrofa, która przydarzyła się Travisowi Scottowi, festiwal Astroworld w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, podczas którego a śmiercionośny tłum odebrał życie, wiele osób zamknęło całą sprawę w dół i wydaje się, że w czerwcu Travis to zrobił, zostały prawnie oczyszczone z jakichkolwiek spraw, osobistą odpowiedzialność za to wszystko. Ale ze wszystkich materiałów, które widzieliśmy, co wydarzyło się tamtego dnia, najwyraźniej tego nie zrobił, zareagować defensywnie tak, jak tylko mógł, w czasie rzeczywistym do dość oczywistej czerwieni flagi, a mianowicie personel festiwalu Pojazd wjeżdżający do tłumu plus w następstwie tej tragedii, liczne historie o tym, jak awaryjne, gotowość na festiwalu była ładna, okropne dookoła, więc to było łatwe. Z najsmutniejszych i najokropniejszych historii wyjdą z branży muzycznej na długo, czas i było wystarczająco wyraźnie, aby ustawić, Travis wrócił trochę osobiście i artystycznie. Mam to na myśli wyraźnie, przyczynił się do powstania cyklu albumów Utopia, zostanie odsunięty i tylko czas to zrobi. Powiedz, jak to wszystko będzie potencjalnie mieć wpływ na zachowanie, frekwencję i bezpieczeństwo, planowanie przyszłych koncertów Travisa Scotta. W każdym razie minęły prawie dwa lata od tej okropnej nocy i Travisa, wydaje się, że w końcu nadszedł czas na przeprowadzkę dalej i że można bezpiecznie odpuścić i po prostu zacznij działać normalnie i z tym wkracza Utopia, której promocja były głównie dziwne zdjęcia współpracowników, trzymając teczki, nudny główny singiel i coraz więcej okładek albumów. Wyrzuciłem z siebie, wchodząc teraz w tę płytę, moim głównym zmartwieniem było to, że to zrobimy, zdobądź inny Astroworld lub po prostu rozwodniona wersja Astroworld i, nie zrozumcie mnie źle, uwielbiam ten dźwięk, które Travis sam sobie wymyślił, lat, ale historycznie rzecz biorąc, Travis tak, był artystą, który ma tendencję do odpoczynku na swoim laury trochę z ptakami w pułapce. Przeważnie brzmiące jak resztki Rodeo i podczas gdy Astroworld zrobił całkiem niezła robota z rozbudową Travisa, dźwięk pułapki psychicznej nadal jest w pewnym sensie odczuwalny, jakby działał przez podobny formuła na koniec dnia, którą wskazuje wszystko to, żeby powiedzieć, że bardzo się z tego cieszę. Utopia rzeczywiście ukazuje Travisa zmienić wszystko, robiąc coś inaczej, podejmując ryzyko i chociaż tak, istnieją pewne podobieństwa i są analogie do jego poprzednich prac, głównie konceptualne i abstrakcyjne. Dla jednego te dźwięki i gęste listy utworów w tym projekcie są wciągające i poczuj, że Travis nie tylko daje nam album, ale wprowadzający nas w świat, co brzmi bardzo uuu. Ale wiesz, w pewnym sensie Utopia jest miejscem, w którym się znajduje, w swoim umyśle lub gdzie indziej ten zapis, naprawdę czuje się ogromny, gdy Travis kontynuuje wyróżniać się w tworzeniu tego rodzaju panoramiczne nagrania typu IMAX, nawet jeśli treść i wykonanie czasami mogą być trochę za proste lub średnie czoło i załóżmy, że w pewnym sensie na tym polega magia. Travis Scott potrafi posługiwać się produkcją i cechy i ramy w jego aktach, żeby mieć wrażenie, że bierzesz na siebie coś głębokiego i zmieniającego życie, właściwie nie daje ci dużo jedzenia. Cześć wszystkim, mój redaktor jest nieobecny w tym tygodniu, oto najbardziej zajęty muzyczny maniak w internecie i przyszedł czas na recenzję tej nowości, album Travisa Scotta Utopia.
Travis Scott, urodzony w Houston producent piosenkarza i rapera, autor tekstów kocha go lub nienawidzi, jeden z najbardziej wpływowych artystów. W cały współczesny hip-hop popularyzujący a wspaniała progresywna i psychodeliczna odmiana muzyki trap stworzonej dla jednego z nich, najbardziej dominujące fale w głównym nurcie rapu i albumy z ostatniej dekady. Takie jak Rodeo, a Ptaki w pułapce śpiewają McKnighta jako, jak również Astroworld zainspirowały niezliczone odgałęzienia o ugruntowanej pozycji. Travis nie tylko jako jeden z największych raperzy tego pokolenia, ale także jedna z największych popularnych marek muzyka, ten człowiek był w ciągłym biegu, przez jakiś czas zbierał tablice i umowy o poparcie, które dosłownie miał, posiłek McDonald's, który zbiegł się z linia odzieży. Kapie, ale trudno jest funkcjonować jednocześnie jako marka i jako osoba, ponieważ tak wiele kończy się na barkach. Tą osobą, mam na myśli, jest sam McDonald's, jeden z najstraszniejszych i wyzyskujące korporacje na planecie. Dzisiaj plus jedzenie jest średnie, ale są, nie jest osobą, jest logo czegokolwiek i wszystko, co robią, ma tendencję do rozprzestrzeniania się pośród organizacji bez twarzy. Reprezentują razem z Travisem Scottem. Inaczej, gdy coś pójdzie nie tak, istnieje człowiek, którym można kierować swój gniew i winę, więc przewiń do tyłu. Katastrofa, która przydarzyła się Travisowi Scottowi, festiwal Astroworld w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, podczas którego a śmiercionośny tłum odebrał życie, wiele osób zamknęło całą sprawę w dół i wydaje się, że w czerwcu Travis to zrobił, zostały prawnie oczyszczone z jakichkolwiek spraw, osobistą odpowiedzialność za to wszystko. Ale ze wszystkich materiałów, które widzieliśmy, co wydarzyło się tamtego dnia, najwyraźniej tego nie zrobił, zareagować defensywnie tak, jak tylko mógł, w czasie rzeczywistym do dość oczywistej czerwieni flagi, a mianowicie personel festiwalu, pojazd wjeżdżający do tłumu plus w następstwie tej tragedii, liczne historie o tym, jak awaryjne, gotowość na festiwalu była ładna, okropne dookoła, więc to było łatwe, z najsmutniejszych i najokropniejszych historii, wyjdą z branży muzycznej na długo, czas i było wystarczająco wyraźnie, aby ustawić, Travis wrócił trochę osobiście i artystycznie. Mam to na myśli wyraźnie, przyczynił się do powstania cyklu albumów Utopia, zostanie odsunięty i tylko czas to zrobi. Powiedz, jak to wszystko będzie potencjalnie mieć wpływ na zachowanie, frekwencję i bezpieczeństwo, planowanie przyszłych koncertów Travisa Scotta. W każdym razie minęły prawie dwa lata od tej okropnej nocy i Travisa. Wydaje się, że w końcu nadszedł czas na przeprowadzkę dalej i że można bezpiecznie